Dzień dobry. W warunkach polskich szczypiorek jest dosyć popularnym warzywem, przyprawą, czymś, co chętnie spożywamy. I oczywiście znamy szczypiorek jako taki, który mamy jako ten cienki szczypiorek, gatunek Allium schoenoprasum. Natomiast dosyć częstym motywem jest produkcja szczypiorku z cebuli. Tutaj cebula szczypiorowa Maradona została posiana na najwcześniejszy zasiew, mniej więcej tydzień temu ścięta, później została bardzo szybko zasilona, także jak widać pierwsze liście, które nie zostały w pełni ścięte, już odrastają. To jest fajna metoda, będę o tym mówił, będę to pokazywał, będę starał się to jakoś Państwu prezentować w kolejnych odcinkach. Maradona dosyć odmiana o wegetatywnym wzroście, taka szybka, szybko rosnąca. Tutaj już zaczyna to z powrotem rosnąć. Proszę zobaczyć. Kolejny liść już mamy. Oczywiście ten, który był ścięty, będzie do wyrzucenia, natomiast nam chodzi o to, żeby wyrosły nowe liście. Tutaj fajnie widać. Żeby wyrosły nowe liście. Ten został ścięty, ale tu już się pojawia nowy. Po tygodniu, po kilku dniach rośliny już regenerują się, już ruszyły. Omijamy ten moment długich, trudnych wschodów, które są często bardzo ryzykowne w przypadku cebuli. O tym będzie jeszcze parę odcinków, mam nadzieję, żeby zainspirować niektórych do produkcji w ten sposób.